Dzień dobry, kochani. Wczoraj był wspaniały dzień, nieprawdaż? Uśmiechałam się cały dzień, uśmiecham się i dziś, ponieważ wraca demokracja. Demokracja wraca w bólach, ale wraca. To jest początek, ale wraca. Dużo jest jeszcze do zrobienia, będzie dużo problemów, ale wraca. Od początku byłam przekonana, podzielając w tym zresztą pogląd, jak wiecie, bo mówiłam o tym profesora Marka Safjana, że przywracanie demokracji musi być szybkie, ostre i konkretne. Oczywiście zgodne z prawem, ale szybkie, ostre i konkretne. To nie może się ciągnąć. Ciągnące się rzeczy osłabiają morale, zawodzą oczekiwania tych 11,5 miliona Polaków, którzy poszli i zagłosowali za powrotem demokracji, ale też, co ważniejsze, może nawet najważniejsze, tak naprawdę szkodzą państwu po prostu. Rzeczy, które są nieuczciwe i niesprawiedliwe, nie mogą trwać, bo jak powiedział Seneka, którego z ogromną przyjemnością zacytuję, odpuszczając niegodziwcom, karzemy przyzwoitych ludzi. Pisowcy w szoku. I tym szokiem chciałabym się dziś zająć. Oczywiście będzie dużo o TVP, tak jak zapowiadam w tytule. Nigdy nie chodzi o samą rzecz. Chodzi też o zjawiska, które ta rzecz ujawnia i tak jest z TVP, ale powiem też o paru innych rzeczach, oczywiście o Wąsiku i Kamińskim i tak dalej, bo dzieje się dużo, dlatego komentarz na bieżąco. By the way, miło mi, że dopominacie się o te komentarze. Naprawdę miło to czytać gdzieś na Twitterze i tutaj w komentarzach. Ale zawsze potrzebuję czasu, żeby sobie uporządkować rzeczy, uporządkować myślenie i zrozumieć, co się wydarzyło. Okej. Zacznę od szoku pisowców. Dlaczego pisowcy są w szoku? Pisowcy są w szoku, ponieważ robią to, co zawsze i nie działa. Przez lata swojej obecności w polityce, szanowni moi, pisowcy mieli kilka bardzo sprawdzonych patentów, haków tak zwanych, na to, co robimy w jakiejś sytuacji, żeby zadziałało. A tym razem nie działa. Te haki pisowskie i te metody były wyciągnięte wprost z podręczników do rosyjskiej dezinformacji i szczerze mówiąc były i są takie same jak te, którymi posługują się reżimy, na przykład putinowska Rosja. Te haki są bardzo łatwe i metody do wymienienia, a możecie je znaleźć w rozmaitych publikacjach. Najbliżej, żeby nie szukać daleko, Szpieg, podstawy szpiegostwa Wiktora Suworowa.
Jeżeli pisowcy chcą odwrócić od czegoś uwagę, albo coś idzie nie po ich myśli, a oni chcą przywrócić pożądany przez nich bieg rzeczy, działają starymi, znanymi właśnie rosyjskimi metodami dezinformacyjnymi. Po pierwsze, robią informacyjny szum i to się zawsze sprawdzało. Ten informacyjny szum możecie obserwować. To jest takie robienie hałasu wokół informacji, którą chce się ukryć. Oczywiście staramy się ukryć jakąś informację, na przykład to, że Macierewicz szkodzi państwu polskiemu i to, że zachowuje się jak agent wpływu, a może nawet nim jest. Warto by to w każdym razie zbadać. Ale jeżeli tej informacji nie da się ukryć, bo opinia publiczna już poznała te fakty, w przypadku Macierewicza na przykład za sprawą książek Tomasza Piątka, to robimy wokół tej informacji informacyjny szum. Czyli jak powstaje komisja śledcza do badania, nie wiem, wyborów kopertowych czy działania Komisji Podsmoleńskiej, to my dopisujemy tam, nie wiem, prześladowanie chrześcijan. To jest robienie informacyjnego szumu. Do jednej głównej informacji dopisujemy jedną, dwie, trzy inne, nic nieznacząco odwracające uwagę. Dziennikarze symetryści opłaceni przez PiS bądź sympatyzujący z PiS-em oczywiście odgrywają tu kluczową rolę, no bo jeżeli media wyciągają, że PiS kradnie, kłamie, czy jego przedstawiciele popełniają przestępstwa, to dziennikarze symetryści zaczynają szum informacyjny. Ale 8 lat temu coś tam, ale poprzednia władza albo jeszcze poprzednia coś tam. Ale to nie tylko premier Morawiecki kłamie, bo tam jakiś premier 30 lat temu też kłamał. Rozumiecie? Informacyjny szum. Ukrywacie swoją zbrodnię, swoje przestępstwo w zalewie informacji bez znaczenia. Ale jeżeli macie do dyspozycji pasy transmisyjne, jakim są dziennikarze symetryści, to mieszacie w głowach opinii publicznej, bo opinia publiczna zamiast czytać o jednej ważnej rzeczy i słyszeć o jednej ważnej rzeczy, na przykład o tym, jak nakradliście, słyszy 100 tysięcy, a typowym przykładem jest wszyscy kradną. Wyciągam na światło dzienne, że pisowiec ukradł, ale panie, wszyscy kradną. I już nie rozmawiamy o tym, że pisowiec ukradł, ile ukradł i że powinien siedzieć, tylko rozmawiamy o tym, że wszyscy kradną. Zwracajcie uwagę na szum informacyjny, nie dajcie się mu porwać i zwracajcie uwagę na dziennikarzy i polityków robiących szum informacyjny. Typowym szumem informacyjnym było na przykład wejście na mównicę do marszałka Hołowni Marka Suskiego, no znanego ze swojej głupoty, bo tak to trzeba nazwać, ale ponieważ jest głupi, moim zdaniem oczywiście, jest też bardzo użyteczny władzy autorytarnej, już nie władzy, teraz już opozycji, która chce robić szum informacyjny. No Suski wyzywający marszałka Hołowni od Jaruzelskich.
Ten sam Suski, którego, przypomnę, telewizja TVN przed chwilą, parę dni temu przyłapała, bo podejrzała jego notatki na tym, że uważa, że morderca Pawła Adamowicza to silny i odważny człowiek. Gratuluję autorytetu. Suski wchodzi na mównicę sejmową i wyzywa Hołownię od Jaruzelskich. Typowy szum informacyjny. To jest liczenie na to, że teraz wszyscy będą mówić, z tego samego powodu porównał Tuska do Hitlera. Oczywiście liczy na to, że jak drzewiej bywało i się udawało, opinia publiczna się zajmie jego skandalicznymi słowami, a nie istotą sprawy. Tylko to nie działa. Dlatego pisowcy są w szoku, od tego zaczęłam. Używają tych samych metod co zawsze, tylko ola Boga, co się dzieje, one nie działają. Kolejna taka metoda. Oczywiście PiS liczy na niedoinformowanie ludzi z lenistwa, bo ludzie tak naprawdę lubimy, ludzie lubią, my lubimy, bo jesteśmy ludźmi, myśleć o sobie, że lubimy być poinformowani, ale tak naprawdę szpiedzy o tym wiedzą najlepiej. Ludzie nie lubią być poinformowani. Większość ludzi jest leniwa umysłowo. Kłamstwo bardzo często uchodzi płazem, dlatego reżimowcy, autorytarni politycy, populiści dokładnie z tego mechanizmu korzystają. Wszyscy, którzy mówią, że chcą być poinformowani, tak naprawdę nie chcą. Czytają coś w tabloidach, czytają coś w jakichś niewiarygodnych portalach i nie chce im się sprawdzać, nawet jak coś w podanej informacji przez media nam śmierdzi. Czujemy, że coś tu się nie klei, to szczerze nie chce nam się sprawdzać. Nie chce nam się nawet 10-minutowego śledztwa za pomocą wyszukiwarki Google przeprowadzić, wrzucić, sprawdzić fakty. Mało tego, nawet jak ci nieliczni, którzy sprawdzą fakty, bo coś im w informacji nie grało, dojdą do wniosku na podstawie tego sprawdzenia, no okej, ta informacja jest zła, to uwaga, bardzo rzadko zmieniają opinię na podstawie tej informacji. Niesamowite, prawda? Są na to badania. Nawet jeśli coś nam śmierdzi w jakiejś informacji i sprawdzimy i faktycznie śmierdzi, to nie jesteśmy tak bardzo skłonni, jak mogłoby się wydawać, do zmiany opinii o jakiejś rzeczy, zjawisku na podstawie tej informacji. To częściowo tłumaczy, o co Państwo mnie często pytacie. No jak wyborcy PiSu mogą widzieć, że oni tak kłamią, że oni kradną i nadal ich popierać? No tutaj działa ten mechanizm, który Suworow, ale wielu innych precyzyjnie opisało. No bo wyborcy PiSu, nawet jak czują, że coś bardzo śmierdzi w tym, co mówią politycy PiSu, nawet jak sprawdzą to, chociaż większość nie sprawdzi, że to bardzo śmierdzi, no to będą sobie tłumaczyć, no dobrze, to jest dobry człowiek, no może skłamał, bo miał powód, no może ukradł, ale się podzielił. Taka jest nasza natura ludzka, nie tylko pisowców i zwolenników PiSu. Oczywiście kolejna manipulacja, która zawsze PiSowi działała, a teraz nie działa i jest ola Boga, oprócz przemocy, Bo to jest szok pisowców, przemoc i chamstwo zawsze działało. Wyjście, wydarcie się, zablokowanie czegoś zawsze działało, a teraz nie działa, bo państwo odzyskało sprawność, bo przyszedł nowy rząd i państwo, i machina państwowa działa tak, jak powinna działać, sprawnie, uczciwie, sprawiedliwie i szybko. I zgodnie z przepisami prawa. Pisowcy w szoku. No bo przecież przez prawie dekadę się przyzwyczaili, że prawo jest dla innych, ale nie dla nich. Kolejna rzecz, która pisowcom działała i nie działa, poleganie na autorytetach. Też bardzo znany w dezinformacji mechanizm, którym pisowcy często się posługiwali. To znaczy, żeby było wiarygodniej, to mówimy ludziom nie ustami swoimi, czyli na przykład takiego nie najmądrzejszego Marka Suskiego, czy jednego, czy drugiego kłamczucha, ale ustami jakiegoś autorytetu, nie wiem, profesora Matczaka albo kogoś takiego, że coś tam, że trzeba wybaczyć na przykład przestępstwa i się pojednać kosztem swojej godności. I liczyli pisowcy, i to się udawało, że jak coś powie nie my, tylko autorytet, którego, nie wiem, kupiliśmy, przekonaliśmy, oczarowaliśmy, zmusiliśmy. Jak coś powie autorytet, to ludzie temu autorytetowi uwierzą, a my będziemy mogli się powoływać na to, patrzcie, ale to nie my tak mówimy, to autorytet tak mówi. To też przestało działać i tutaj moja ukochana jawność wchodzi. Dlaczego to przestało działać? Bo jawność sprawia, że ta metoda przestaje działać. W momencie, kiedy jawnie zaczęło się mówić, że są dziennikarze symetryści kupieni przez PiS, no jeszcze przed nami ujawnienie, mam nadzieję, tych, którzy brali kasę od PiS, okłamywali świadomie opinię publiczną, działając na rzecz reżimu, a przeciw obywatelom własnego kraju. Jeżeli my wiemy, że są dziennikarze symetryści, wystarczy wiedza, rozumiecie? Nawet nie musicie znać nazwisk. Je dobrze jest znać z powodów prawnych i etycznych, ale wystarczy, że wiecie, że jest opcja, że ktoś jest kupiony przez PiS i udając niezależnego dziennikarza okłamuje was, a już przestajecie tak bardzo ufać, a już się zastanawiacie. I ten właśnie mechanizm tutaj pracuje. Dlatego pisowcy są w szoku, że kiedyś działało, a dziś nie działa. Nic nie działa. I to, co widzieliście pod siedzibą TVP, te nerwy, które puszczają Kaczyńskiemu, kiedy ktoś do niego mówi, będziesz siedział, a on mówi, uważaj, żebyś ty nie siedział. Notabene piękne to jest, bo jak nerwy puszczają, to wtedy ludzie mówią prawdę. Jest takie powiedzenie, że jak się ludzie upiją, to mówią prawdę. Też, uważam, że też, ale uważam, że jak się ludzie wkurzą, to mówią prawdę. Kaczyński, zauważcie, jak jest wkurzony, to mówi prawdę. Wkurzcie człowieka i patrzcie, jak się zachowuje.
Vide Kaczyński. Więc to, co się teraz dzieje, to jest oczywiście szok, bo są takie informacje, które płyną oczywiście bez podawania nazwisk ze środowiska PiS-u, że oni do końca, do dnia wyborów byli pewni, że oni zwycięstwo mają w kieszeni, że oni idą po większość konstytucyjną. Taki był stan świadomości, podobno mentalności pisowców i w sztabie PiS, i wśród zwolenników, sympatyków PiS. Więc wyobraźcie sobie, jakie przerażenie, jaka trwoga i jaki spadek z dużej wysokości w ogóle, bez jazda, bez trzymanki się przydarzyła pisowcom. No oczywiście Wąsik i Kamiński, przestępcy, na 2 lata pójdą do więzienia i stracili już mandaty poselskie. Oczywiście wielu pomyślało miodzio. No nie miodzio, bo fajnie, że to się stało, dobrze, że to się stało. Słowo fajnie to nawet nie jest adekwatne. Wspaniale, że to się stało. Czekałam na to bardzo długo, sprawiedliwości stało się zadość. Niemniej to oznacza, że przestępcy rządzili polskimi służbami specjalnymi. Przestępcy mieli wpływ na bezpieczeństwo państwa, czyli państwo nie było bezpieczne. Przestępcy mogli zbierać haki na ludzi. Przestępcy mogli je dowolnie wykorzystywać. Precedens na skalę cywilizowanego świata, zachowanie prezydenta koszmarne. Wielu z Państwa się boi, bo piszecie o tym, Pani Elizo, a co będzie, jak prezydent ich ponownie ułaskawi? No chyba ich ponownie nie ułaskawi, ponieważ powiedział, że uważa, wbrew oczywiście opinii prawników, że poprzednie ułaskawienie działa. No nie działa. Ale to prezydenta nie obchodzi, bo jak słusznie profesor Adam Strzembosz wyliczył, Andrzej Duda złamał konstytucję 7 razy, więc przestępca konstytucyjny, moim zdaniem przestępca konstytucyjny, nie wiem, czy jest takie określenie w prawie, ja mówię to w sensie publicystycznym, ktoś, kto złamał konstytucję 7 razy zdaniem wybitnych ekspertów i konstytucjonalistów, oczywiście mówi, że Kamiński i Wąsik są ułaskawieni już tym poprzednim aktem, chociaż wtedy byli skazani w pierwszej instancji i ułaskawienie nie mogło działać. Okej. Ale rozumiem, że Andrzej Duda jest przypadkiem trudnym, ciężkim, wszyscy wiemy jakim i nie musimy się długo zajmować. Ale jest dokładnie tak i to warto zapamiętać, przy tym się zatrzymać, jak napisał Krzysztof Brejza na Twitterze, że Andrzej Duda, i to zapamiętajcie, tak napisał Krzysztof Brejza i z tym się zgadzam, zapamiętajcie Andrzeja Dudę, to jak się dziś zachowuje, bo on daje twarz nielegalnym podsłuchom, on daje twarz, robiąc sobie zdjęcia, tak jak zrobił z Kamińskim i Wąsikiem, lewym wnioskom o kontrolę operacyjną, kręconej operacji specjalnej zniszczenia świętej pamięci Andrzeja Leppera.
Dokładnie tak jest. Bardzo się boicie tego, że prezydent, mimo tego, co mówi, bo on zawsze mówi jedno, robi drugie, ułaskawi ponownie, mimo że będzie to nielegalne, ale jednak to zrobi Kamińskiego i Wąsika, ale jak na co zwrócił uwagę wybitny mecenas Jakub Wende, nawet w trybie prezydenckim taka procedura zajęłaby wiele miesięcy, a już od wczoraj obaj panowie są prawomocnie skazani, co oznacza, że właściwie już dziś rano można było przyjść, zabrać ich z domu i doprowadzić do aresztu na przykład. Bo wygaśnięcie ich mandatu marszałek Sejmu swoim postanowieniem stwierdza niezwłocznie. Mikołaj Małecki, kolejny znakomity adwokat, napisał też na Twitterze, przepraszam, na X-ie, że mandaty posłów Kamińskiego i Wąsika wygasły. No i właśnie, że sąd może polecić zatrzymanie ich jako osób skazanych za przestępstwo, a to przedwczesne ułaskawienie przez PAD, które znamy z przeszłości, absolutnie niczego nie zmienia. Była zbrodnia, powinna być kara. Zresztą ten psycholog, kolejny ciekawy internauta, z kolei naświetlił dylemat psychologiczno-wizerunkowy Andrzeja Dudy, przed którym prezydent teraz stoi, bo jeśli nawet wbrew prawu czy zdrowemu rozsądkowi ułaskawiłby drugi raz Kamińskiego i Wąsika, to potwierdzi, że to pierwsze ułaskawienie było bezskuteczne. Czyli ułaskawiając ich drugi raz potwierdziłby, że po raz pierwszy działał niezgodnie z prawem. Czyli świadomie lub nieświadomie, jak pisze ten psycholog, pokazałby swoją skrajną niekompetencję. Ale jeśli nie ułaskawi drugi raz Kamińskiego i Wąsika, no to zostanie ponownie ośmieszeni, bo bandyci jednak pójdą siedzieć, a jego ułaskawienie będzie obśmiewane w oczach wszystkich. No i oczywiście będzie to początek końca PiSu. Więc obserwujmy, patrzmy, co się stanie, wszystko zdarzyć się może. No mam nadzieję, że prezydentura Andrzeja Dudy jakoś uda nam się dobrnąć do końca tej prezydentury i wybrać prezydenta, który jest politykiem, który potrafi tę zaszczytną funkcję, jaką jest bycie głową państwa, pełnić zaszczytnie. Wiadomo, że człowiek wypełnia swoją osobowością i charakterem każdą publiczną funkcję, więc życzę nam wszystkim prezydenta, który swoim charakterem i osobowością wypełni w sposób godny i zgodny z prawem tę zaszczytną funkcję, bo Duda nie robił tego ani przez jeden dzień. Okupacja TVP. Widzę, że to Was grzeje. Oczywiście to grzeje nas wszystkich, to ekscytuje nas wszystkich, mówiąc językiem mniej młodzieżowym, bośmy czekali na koniec goebbelsowskiej propagandy 8 lat. 8 lat na to czekaliśmy.
Na koniec szczucia. Na koniec występów ludzi, którzy przyczynili się co najmniej do jednej śmierci, śmierci prezydenta Pawła Adamowicza. Można to mówić, sąd tak stwierdził. Oczywiście okupacja TVP przez posłów PiS i częściowo pracowników, która miała miejsce wczoraj, dowodzi, że to była partyjna telewizja PiS. PiS się tak pięknie obnaża, wpisując ponoć w plan ministra Sienkiewicza, nowego ministra kultury, że uwerturę bym do tego napisała, gdybym była dobra z muzyki. Można by do tego napisać muzykę i obserwować te obrazki z TVP jak film akcji, gdzie dobro na końcu zwycięża. Uwielbiamy takie zakończenia. PiS dostaje amoku, bo jak powiedziałam, ciężko im będzie żyć w państwie prawa, ale PiS dostaje amoku także dlatego, że PiS dobrze wie, jak ważna jest rola mediów i kontrolowania przekazu. No po to była TVP, po to była ta szczujnia, po to była ta fabryka nieprawdy i obrzydliwa propaganda, bo PiS wie, jak skuteczne jest kontrolowanie przekazu mediów. Tym się różni demokracja od reżimu. W demokracji to czwarta władza, media kontrolują polityków. W totalitaryzmie, w autorytaryzmie to politycy kontrolują dziennikarzy. Przekupując, zastraszając, kusząc, zmuszając, szantażując w każdy dowolny sposób. PiS dostaje amoku, ponieważ traci kontrolę nad przekazem medialnym. Kontrolę, którą sprawował w sposób haniebny i której nigdy nie powinien mieć, która jest niedemokratyczna i która była codziennym pluciem w twarz Polsce i Polakom. Ale pisowcy, jeśli mnie teraz oglądacie, muszę wam powiedzieć szczerze, wam się to po prostu należało. Zasłużyliście. Cieszcie się chwilą. Marek Czyż zapowiedział wczoraj, miałam okazję pracować z Markiem w Superstacji, fantastyczny dziennikarz, że od dziś ruszą normalne wiadomości TVP. Mam nadzieję, że ruszą. Powiedział świetną rzecz, że wiadomości będą teraz fotografią, nie obrazem, a fotografią świata. Bo obrazem świata może być publicystyka, kiedy w pluralistycznym, normalnym, demokratycznym społeczeństwie ścierają się różne opinie, czyli różne sposoby widzenia wydarzeń. I co do tego może być dyskusja. Oczywiście warunkiem takiej dyskusji jest wolność i równość przestrzeni publicznej dla wszystkich publicystów. Ale wiadomości muszą być fotografią, czyli precyzyjnym przekazywaniem faktów, bo można spierać się o fakty, ale nie można mieć własnych faktów, jak to ktoś pięknie powiedział.
Wiele pięknych rzeczy nas spotyka. Adamowi Bodnarowi jako ministrowi sprawiedliwości pewnie poświęcę oddzielny felieton. No jest znakomity i muszę powiedzieć, że każdy dzień, kiedy Adam Bodnar, tak zasłużony prawnik, który całym swoim życiem i karierą pokazał, że jest po prostu znakomity. Znakomicie zna prawo, przestrzega go co do litery i co do ducha prawa. Jest skuteczny, jest racjonalny, jest uczciwy, jest przyzwoity, czyli bardzo wiele dobrych cech zebranych w człowieku. Śledzę jego karierę od, nie wiem, już chyba ponad 20 lat i rzadko się zdarza tak znakomity prawnik, więc jest to właściwy człowiek na właściwym miejscu. Jego decyzje, jego świadome, też szybkie, co jest zaletą, bez przeciągania działanie, przywracające praworządność, na pewno też przejdzie do historii. Naprawdę się cieszę, że w ogóle każdy dzień jest teraz radością i patrzę na to, co robią poszczególni ministrowie z nadzieją. Będą błędy, o tym często mówię, ale jeżeli jest przestrzeganie prawa i szacunek dla demokracji, to już jest bardzo dużo. Błędy są dozwolone, brak szacunku dla demokracji i reżimy nie są dozwolone i tego się trzymajmy. Neosędziowie nie mogą orzekać we własnych sprawach i spójrzcie na ich reakcje, spójrzcie, jak straszne płacze i krzyki. W ogóle niesamowite jest to, że pisowcy i ich nominaci, którzy pogardzali ludźmi, którzy robili strefy wolne od LGBT, którzy nazywali praworządny Trybunał Konstytucyjny spotkaniem ludzi przy kawie i ciasteczkach, którzy zabrali nam wszystkim wolność słowa, wolność zgromadzeń, wolność opinii, dzisiaj próbują, i to jest kolejny patent pisowski, który działał, a teraz nie działa i jest szok, dzisiaj próbują pouczać nas o praworządności. No już szczytem wszystkiego był tweet kancelarii prezydenta, gdzie prezydent napisał coś w ten deseń, że no oczywiście każda wybrana praworządnie parlamentarna większość ma prawo wprowadzać zmiany, ale one nie powinny być podyktowane interesem partyjnym. Pomyślałam wtedy, człowieku, drogi, panie prezydencie, czy ty naprawdę masz amnezję, czy ty masz schizofrenię, czy polityczną oczywiście, czy jakieś rozdwojenie jaźni, czy z tobą jest coś nie tak, czy ty nie pamiętasz, co sam mówiłeś i robiłeś 5 minut temu? No bez jaj, jak mówi młodzież. No i na końcu ze smutkiem muszę wam powiedzieć, że PiS ciągle donosi na Polskę do Unii Europejskiej. To jest niesamowite, ale PiS, który krzyczał, że nie wolno donosić na Polskę, teraz cały czas donosi na Polskę. Jak można? W ogóle nie wyobrażam sobie tego. Elżbieta Witek, Rafał Bochenek.
Donoszą na Polskę do Unii Europejskiej. Piszą, że się ich krzywdzi, zabierając im zabawkę, jaką była dyktatura i bezprawna władza nad Polakami. Straszna donosicielka z tej Elżbiety Witek. No po prostu jeden tydzień w opozycji wystarczył, żeby PiS zaczął donosić na polskie władze do przedstawicieli Komisji Europejskiej. No żelazna konsekwencja nie jest mocną stroną pisowców, ale też nie jest mocną pisowców stroną wstyd, bo oni oczywiście niczego się nie wstydzą i zapamiętajcie, że bez wstyd i pycha kroczą przed upadkiem. Miałam jednego takiego znajomego, który mówił mi, że im gorzej, tym lepiej. W sensie im gorsze rzeczy robi PiS, tym bardziej ludzie stracą cierpliwość i pozbędą się PiSu, ale szczerze nie wierzyłam i nadal uważam, że bardzo nam się udało. Jeżeli chodzi o panią Witek, to już chyba tylko ulica Zagranica zostały, prawda? Pani była marszałek. Przed świętami już widać, że Polska będzie coraz normalniejsza, normalnieje z dnia na dzień, będzie coraz normalniejsza, ale pracy jest dużo. Onet, portal Onet, nie wiem, co się z nim dzieje, to już tak na marginesie, ale muszę to powiedzieć. W ogóle teksty w Onecie obserwuję z rosnącym przerażeniem. Wczoraj wywiad z jakimś specjalistą, który lansuje tezę, że trzeba oddać PiS TVP2 i to byłby wspaniały pluralizm. No, Wirtualna Polska też dziwne nagłówki, nie wiem, obserwuję, nie chcę tworzyć teorii spiskowych, robię sobie screeny, ale robi się dziwnie, coraz dziwniej i naprawdę, no naprawdę, naprawdę. Obserwujcie, róbcie screeny, wyłapujcie świadomie przykłady manipulacji, przykłady tworzenia przez portale, dziennikarzy, stacje, wszystkich szumu informacyjnego, ponieważ robiąc sobie takie proste ćwiczenie, podając je dalej, w ogóle zwiększacie świadomość obywatelską, ale nawet jeśli nie podajecie tego dalej, to sami ćwiczycie bycie świadomym. A jak pokazała historia ostatniej dekady, bycie świadomym jest najważniejsze i tego Wam życzę na święta. Banalnych życzeń nie będę nagrywać, ale gdybym miała czegoś życzyć, to bycia przytomnym, bycia trzeźwym w sensie mentalnym, bycia świadomym, bycia uważnym, bycia wykształconym. Trzeba wiedzieć, co się dzieje, żeby reagować. Do zobaczenia za niedługi czas.